jedenastego marca dwa tysiące trzeciego roku. Baza lotnicza Eglin, Floryda. Stany Zjednoczone testowały broń, która na zawsze zmieniłaby pojęcie siły ognia. Massive Ordnance Air Blast, znana jako matka wszystkich bomb, była poddawana próbie. Mówimy o masywnej bombie, ważącej imponujące dziewięć i pół tony, która może pozostawić ślad zniszczenia na ponad półtora tysiąca metrów we wszystkich kierunkach. Przez czternaście lat ta broń pozostawała wojskową legendą miejską. Wszyscy wiedzieli, że istnieje, ale nigdy nie została użyta w prawdziwej sytuacji. A fala uderzeniowa była słyszana na wiele kilometrów. Ale w dwa tysiące siedemnastym roku to się zmieniło. Stany Zjednoczone postanowiły użyć tego giganta przeciwko tunelom Islamskie Państwo w Iraku i Syrii w Afganistanie, a rezultat, jak widać, był druzgocący. Ale Massive Ordnance Air Blast miała śmiertelną wadę. Niezależnie od tego, jak potężna była na powierzchni, była bezużyteczna przeciwko celom głęboko ukrytym pod ziemią. A to właśnie w takich miejscach najgroźniejsi wrogowie ukrywają swoje sekrety. Na ten problem Amerykanie stworzyli coś zupełnie innego. Broń, o której mało kto słyszał. Ta broń nazywa się Guided Bomb Unit pięćdziesiąt siedem, oficjalnie znana jako Massive Ordnance Penetrator. Mówimy o trzynastu i pół tonach czystej siły destrukcyjnej zaprojektowanej w jednym celu – zniszczyć to, czego nie da się zniszczyć. Ale żeby zrozumieć, dlaczego ta bomba może zdecydować o przyszłości obecnego konfliktu na Bliskim Wschodzie, musimy poznać problem, którego nawet Izrael ze swoją całą potęgą militarną nie jest w stanie rozwiązać samodzielnie.
Jak już wiecie, kilka dni temu Izrael rozpoczął operację Wschodzący Lew. Była to jedna z najbardziej niszczycielskich kampanii wojskowych w nowożytnej historii tego regionu. To, co wydarzyło się tamtego dnia, na zawsze zmieniło równowagę sił na Bliskim Wschodzie. dwieście izraelskich myśliwców, w tym nowoczesne F trzydzieści pięć, uderzyło w ponad sto irańskich celów w zaledwie dwadzieścia cztery godziny, zrzucając trzysta trzydzieści precyzyjnych ładunków. Operacja została starannie zaplanowana. Przez trzy lata agenci Mossadu przemycali do Iranu małą broń i drony, rozmieszczając je wcześniej w pobliżu kluczowych celów. Kiedy nadszedł czas, ta tajna sieć zneutralizowała irańską obronę powietrzną od środka, torując drogę konwencjonalnym siłom powietrznym. Naukowcy zajmujący się energią jądrową zostali wyeliminowani. Wysocy rangą dowódcy wojskowi po prostu zniknęli. Wirówki, których budowa zajęła lata, w ciągu kilku godzin zamieniły się w gruzy. Główna irańska instalacja wzbogacania uranu w Natanz została poważnie uszkodzona. Ta instalacja była uważana za serce irańskiego programu nuklearnego. Jak widać, została obrócona w ruinę. Izrael osiągnął coś, co wydawało się niemożliwe. Zaatakował Iran bezpośrednio na jego własnym terytorium i spowodował ogromne zniszczenia. Ale pojawił się problem. Najważniejszy cel pozostał nietknięty. osiemdziesiąt metrów pod powierzchnią, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów od Teheranu, stolicy, ukryte wewnątrz góry w pobliżu świętego miasta Kom, znajduje się miejsce, o którym mało kto wie. Nazywa się Fordow. I to jest prawdziwe serce irańskiego programu nuklearnego. A chcesz usłyszeć coś przerażającego? Ta instalacja została zbudowana w całkowitej tajemnicy między dwa tysiące drugim a dwa tysiące szóstym rokiem. Zatrzymaj się i pomyśl. Dlaczego mieliby ją ukrywać? Zobacz. Przez lata irańscy robotnicy wykopywali głębokie tunele w litej skale, usuwając tysiące ton materiału. To miejsce nie zostało wybrane przypadkowo. Ma ono wartość strategiczną. Jest to region górzysty, który zapewnia maksymalną naturalną ochronę. Wyobraź sobie podziemną fortecę zaprojektowaną tak, by wytrzymać każdy znany w tamtych czasach atak. Warstwy i warstwy żelbetonu wzmocnione samą górą. Dobra, wiem, co teraz możesz sobie myśleć.
Jeśli ona jest tajna, to skąd o tym wiesz? Cóż, istnienie Fordow zostało ujawnione dopiero lata później, w dwa tysiące dziewiątym roku. Ale nie myśl, że Iran opowiedział o niej wszystko, bo uznał, że dobrze będzie wyłożyć karty na stół. Powiedzieli o tym, bo było już całkiem jasne, że zachodni wywiad odkrył to miejsce. Ale nawet jeśli było znane, to nie czyniło go automatycznie podatnym na atak. Jeśli spojrzysz na ten region z góry, na zdjęciu satelitarnym, wszystko co zobaczysz, to pięć wejść do tuneli znikających w zboczu góry. Są one silnie chronione przez szeroki perymetr bezpieczeństwa i ogromną infrastrukturę wsparcia. To właśnie tam odbywa się najniebezpieczniejsza praca na świecie. dwa tysiące siedemset zaawansowanych wirówek, w tym najnowsze modele I R sześć, pracuje nieprzerwanie dwadzieścia cztery godziny na dobę, wzbogacając uran. Ale to właśnie tutaj tkwi szczegół, który spędza sen z powiek generałom na całym świecie. Ten uran jest wzbogacany do około sześćdziesięciu procent czystości. Żebyś mógł sobie wyobrazić, co to oznacza, pozwól, że wyjaśnię to w prosty sposób. Cywilne elektrownie jądrowe, te, które produkują energię elektryczną, potrzebują uranu wzbogaconego do poziomu od trzech do pięciu procent. To wystarcza, aby utrzymać kontrolowaną reakcję, która wytwarza energię elektryczną. To byłoby normalne użycie, znane jako cel pokojowy. To jest poziom wzbogacenia, którego kraje podpisujące umowy nuklearne oczekują od siebie nawzajem. Teraz sześćdziesiąt procent to już zupełnie inna kategoria. To niebezpiecznie blisko dziewięćdziesięciu procent potrzebnych do bomby nuklearnej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku inspektorzy Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej dokonali odkrycia, które przestraszyło świat. Podczas rutynowej inspekcji w Fordow znaleźli cząsteczki uranu wzbogaconego do osiemdziesięciu trzech przecinek siedmiu procent czystości. To postawiło Iran zaledwie siedem procent od materiału potrzebnego do stworzenia broni jądrowej. Specjaliści obliczają, że wykorzystując instalację w Fordow, reżim irański mógłby przekształcić swoje obecne zapasy w ilość materiału wystarczającą na dziewięć bomb jądrowych w zaledwie trzy tygodnie. Pozwól, że to powtórzę. dziewięć bomb jądrowych, trzy tygodnie. Zatrzymaj się i pomyśl o tym. Teraz rozumiesz, dlaczego Fordow nie jest po prostu kolejną instalacją nuklearną. To dosłownie punkt zwrotny dla irańskiego programu i właśnie z tego powodu stał się najbardziej krytycznym, a jednocześnie najbardziej niemożliwym celem na świecie. Więc jak zniszczyć coś zakopanego osiemdziesiąt metrów pod powierzchnią? Mówimy o budynku o dwudziestu pięciu piętrach zakopanym do góry nogami.
Konwencjonalne bomby, bez względu na to, jak są potężne, nie są w stanie przebić się przez osiemdziesiąt metrów skały i zbrojonego betonu. I tutaj wkraczają najbardziej zaawansowane izraelskie bomby typu Bunker Buster, takie jak Guided Bomb Unit dwadzieścia osiem. One robią ogromne wrażenie. Ważą dwie tony i potrafią przebijać się przez podziemne struktury z chirurgiczną precyzją. Ale jest pewien problem. Ich maksymalna zdolność penetracji to zaledwie osiemnaście metrów. Przeciwko Fordow to tak, jakby próbować otworzyć sejf młotkiem. I tutaj nasza historia wraca do tej bomby o wadze trzynastu i pół tony, o której wspomnieliśmy na początku. Guided Bomb Unit pięćdziesiąt siedem nie została stworzona przypadkowo. Jej pochodzenie jest bezpośrednio związane z trudnymi lekcjami, jakie Stany Zjednoczone odebrały podczas wojny w Iraku w dwa tysiące trzecim roku, kiedy amerykańskie siły analizowały irackie bunkry po inwazji, dokonały niepokojącego odkrycia. Istniejące bomby Bunker Buster miały niewystarczającą siłę penetracji i zniszczenia. Saddam Hussein zbudował podziemne instalacje, które wytrzymały najpotężniejsze ataki tamtych czasów. Teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Jeśli dyktator z Bliskiego Wschodu potrafił zbudować niemal niezniszczalne bunkry w latach dziewięćdziesiątych, to co mogą budować inne kraje? To wtedy Agencja Redukcji Zagrożeń Obronnych oraz Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych rozpoczęły projekt uznawany wówczas za ściśle tajny. Cel był prosty, przynajmniej w teorii: stworzyć najpotężniejszą bombę penetrującą, jaką kiedykolwiek zbudowała ludzkość. Broń zdolną dosięgnąć i zniszczyć instalacje broni masowego rażenia ukryte głęboko pod ziemią. Prace nad jej rozwojem trwały latami. Inżynierowie testowali dziesiątki różnych materiałów, eksperymentowali z różnymi konfiguracjami ładunków wybuchowych, opracowywali zupełnie nowe technologie naprowadzania. W latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziesiątego prowadzono intensywne testy w White Sands w Nowym Meksyku, jednym z najbardziej tajnych miejsc w Ameryce. Rezultat był imponujący. Guided Bomb Unit pięćdziesiąt siedem to znacznie więcej niż tylko większa bomba. To arcydzieło inżynierii wojskowej. Korpus bomby wykonany jest z ultrawytrzymałego stopu stali o nazwie E G L I N, opracowanego specjalnie na potrzeby tego projektu. Ten stop został zaprojektowany tak, aby przetrwać brutalne uderzenie podczas przebijania się przez lite skały z prędkościami naddźwiękowymi, nie rozpadając się ani nie tracąc kierunku.
Ale waga trzynastu tysięcy sześciuset kilogramów to tylko część historii. Prawdziwy sekret M O P tkwi w dwóch rewolucyjnych elementach. Po pierwsze, jej ładunek wybuchowy o wadze dwóch ton i czterystu kilogramów to nie jest zwykły materiał wybuchowy. To mieszanka związków opracowanych specjalnie po to, by detonować z maksymalnym efektem w zamkniętych przestrzeniach, takich jak korytarze podziemnego bunkra. Po drugie, i być może najważniejsze, jest jej inteligentny zapalnik. Technicznie znana jako Large Penetrator Smart Fuse, czyli Large Penetrator Smart Fuse. Ta technologia zamienia M O P z brutalnej bomby w precyzyjne narzędzie wyburzeniowe. Zapalnik może dosłownie liczyć, ile pięter lub warstw przebija podczas penetracji. Może być zaprogramowany, by eksplodować na określonej głębokości. Może wykrywać zmiany gęstości materiału, przez który się przebija. I co jeszcze bardziej imponujące, może wykrywać puste przestrzenie wewnątrz bunkra i wybrać dokładny moment detonacji, zapewniając maksymalne zniszczenie. Testy wykazały, że M O P może przebić się przez nawet sześćdziesiąt metrów zbrojonego betonu o wysokiej wytrzymałości. Ale czy wiedziałeś, że prawdziwe możliwości obecnej M O P wciąż nie są do końca znane? Nikt nie może tego stwierdzić z całą pewnością. Publicznie dostępne dane opierają się na prototypach z dwa tysiące siódmego roku. Od tamtej pory bomba przeszła co najmniej siedem generacji ulepszeń. Każda aktualizacja aż do obecnej wersji przyniosła postępy w sile penetracji, precyzji naprowadzania i skuteczności zapalnika. I to wszystko jest więcej niż wystarczające, aby dosięgnąć Fordow. A strategia ataku, która zostałaby użyta, byłaby czymś, czego nigdy wcześniej nie widziano w historii wojskowości. Pierwsza bomba stworzyłaby początkowy krater, usuwając warstwy ochronne i osłabiając strukturę. Druga, zrzucona w to samo miejsce uderzenia, wykopałaby się jeszcze głębiej przez już otwartą drogę. Trzecia, jeśli byłaby potrzebna, przebiłaby się aż do samego serca instalacji. Innymi słowy, byłoby to jak użycie gigantycznego wiertła o wadze trzynastu ton, które metodycznie przewierca się przez górę, aż osiągnie swój cel. Każde kolejne uderzenie pogłębiałoby otwór, aż nie pozostałaby żadna ochrona. Ale tu pojawia się kolejny, równie złożony problem, który zamienia całą tę potęgę militarną w dylemat geopolityczny.
Tylko jeden samolot na świecie może przenosić tę bombę. Mówimy o bombowcu B dwa Spirit, jednym z najbardziej zaawansowanych osiągnięć ludzkiej inżynierii. Kiedy został zaprojektowany w latach osiemdziesiątych, stanowił tak ogromny skok technologiczny, że wydawał się być rodem z science fiction. Jego konstrukcja w formie latającego skrzydła, w połączeniu ze specjalnymi materiałami kompozytowymi i powłokami pochłaniającymi fale radarowe, czyni go praktycznie niewidzialnym dla najbardziej zaawansowanych systemów obronnych na świecie. Każdy B dwa kosztuje ponad dwa miliardy dolarów. Dla porównania, to więcej niż wiele programów kosmicznych, jakie widziano w historii. Zbudowano pierwotnie tylko dwadzieścia jeden egzemplarzy, z których dziewiętnaście pozostaje w eksploatacji i wszystkie są obsługiwane wyłącznie przez siły powietrzne Stanów Zjednoczonych. A chcesz wiedzieć, jak bardzo jest ważny? Oto ciekawa informacja. B dwa nigdy nie został sprzedany, wypożyczony ani udostępniony żadnemu krajowi na świecie, nawet najbliższym sojusznikom, takim jak Wielka Brytania czy Izrael. Jego technologia stealth jest uważana za jeden z klejnotów w koronie amerykańskiego wojska, chroniona najwyższym poziomem tajności. Jak widać, to tworzy wyjątkową sytuację. Z jednej strony Izrael może mieć wolę polityczną, planowanie wojskowe i strategiczne uzasadnienie, by zniszczyć Fordow. Ale z drugiej strony po prostu nie ma odpowiedniego narzędzia, żeby to zrobić. A chcesz wiedzieć coś jeszcze bardziej imponującego? Testy wykazują, że B dwa może przynosić nie jedną, ale dwie M O P jednocześnie. Mówimy o dwudziestu siedmiu tonach niszczycielskiej siły lecącej niewidzialnie przez niebo. Dzięki zasięgowi jedenastu tysięcy pięciuset kilometrów po jednym tankowaniu w powietrzu może wystartować ze swojej bazy w Missouri, uderzyć w dowolny cel na świecie i wrócić bez potrzeby korzystania z baz wysuniętych lub zgody sąsiednich krajów. A teraz, pamiętasz tę podziemną instalację, o której zaczęliśmy rozmawiać? Pamiętasz bombę ważącą trzynaście ton? Elementy zaczynają do siebie pasować. Fordow została zaprojektowana tak, aby była niezniszczalna wobec każdego konwencjonalnego ataku. Ale Iran zawsze wiedział, że istnieje wyjątek. Unikalne połączenie M O P i B dwa, które posiadają tylko Amerykanie.
Tylko że tutaj pojawia się problem. Decyzja o użyciu M O P przeciwko Fordow wykracza daleko poza kwestie czysto militarne. Konsekwencje byłyby globalne i całkowicie nieprzewidywalne. Pod względem gospodarczym Iran ma niszczycielską kartę przetargową, cieśninę Ormuz. Prawie dwadzieścia procent światowego zużycia ropy przepływa codziennie przez to wąskie przejście. Całkowite wstrzymanie przepływu mogłoby wywindować ceny baryłki do stu pięćdziesięciu dolarów amerykańskich, wywołując światowy kryzys gospodarczy. Bezpośredni atak amerykański mógłby również jeszcze bardziej wzmocnić sojusz między Iranem, Rosją a Chinami, tworząc jeszcze bardziej zjednoczoną oś opozycji wobec Zachodu, czego nie widzieliśmy od czasów zimnej wojny. Zarówno Rosja, jak i Chiny już potępiły ataki izraelskie, określając je jako naruszenie prawa międzynarodowego. Z drugiej strony pozwolenie Iranowi na kontynuowanie jego programu jest przez wielu uważane za jeszcze bardziej niebezpieczną alternatywę w dłuższej perspektywie. Dzięki udowodnionej zdolności do wyprodukowania materiału na dziewięć bomb jądrowych w trzy tygodnie, każdy kolejny dzień przybliża reżim do nieodwracalnej zdolności nuklearnej. Gdy tylko ostatecznie przekroczy tę granicę, cała dynamika w regionie ulegnie zmianie. Kraje takie jak Arabia Saudyjska, Turcja, a nawet Egipt mogą poczuć się zmuszone do rozpoczęcia własnych programów nuklearnych. Jeśli spodobały Ci się te treści, zasubskrybuj kanał i podziel się nimi z osobami, które powinny zrozumieć, co naprawdę dzieje się na Bliskim Wschodzie. Do następnego razu.